Cześć, w dzisiejszym odcinku stała się rzecz straszna, ponieważ musimy iść do szkoły. Haczyk jest w tym, że musimy iść do szkoły w Ohio. Podobno droga do szkoły nie jest łatwa. O, umarliśmy przez to, że łóżko było zbyt wygodne. <laughs> Wygląda na to, że wszystko nas próbuje ufnąć. Mamy drzwi, mam nadzieję, że drzwi nas nie zabiją. Okej, drzwi się udało otworzyć, zobaczmy. Przejdźmy się po domu. O, padliśmy na ziomka i umarliśmy na koronę. Czemu typ z koronawirusem biega mi po domu? O, wypadł z mojego domu. O, może... <laughs> Możemy się... Możemy się wspiąć tutaj na te półki, ale w sposób, w jaki się Crazy wspina, zawsze mnie rozbraja. O. No jak to? Bez maseczki tak chodzisz? Uciekaj mi, uciekaj mi z mojego korytarza. Won! Ło, ale fiflaki robi. Nie, nie dotykaj, nie dotykaj. O, i umarliśmy znowu na koronę. Nasze ciało chyba trafiło na checkpointa. A, bo on tutaj sięga aż, aż na checkpointa. O, ro, Roomba jeździ. Co tu się stało z tą Roombą? Wracaj tu. O. Umarliśmy, bo wy, wylaliśmy kawę Kima. To Ohio jest naprawdę szalone. No, ale nie dotknąłem cię, Kim. Jak ci pomogłem to wylać? Zobaczmy, co Roomba robi. E, potknęliśmy się o odkurzacz. Przygryźliśmy swój język i umarliśmy od szoku. Tragiczna śmierć. Co? Aha, zostaliśmy pocięci na kawałeczki przez noże i znowu Kim, trzymaj tą kawę, bo tutaj wszyscy biegają. <laughs> Udało się przejść. Okej. Tutaj coś mamy. Klucz. No podnieś ten... <laughs> Crazy. Uspokój się. Ole świeci. Ładna kuchnia. Dużo oświetlenia. O, jest tyle oświetlenia, że aż się świecimy. Aż oczu nie widać. W niebo wstąpienie. <laughs> Uwaga na noże. Zabieraj to! Zabieraj to! Tutaj mamy iść? Tu? Dostaliśmy klucz? O, udało nam się przejść dalej. Nie wspinamy się, nie wspinamy się, nie tak używa się drzwi. Kwiatki. Umarliśmy na zatrucie się trawą. I nie zaliczyło nam checkpointa. I przy ścianie, przy ścianie. Zobaczymy, czy mają coś w lodówce. Nie da się otworzyć. Kawki się napijemy. Musimy się wspiąć, wspiąć na stół najwyraźniej, żeby podnieść nasz klucz. Uciekaj z tymi nożami. <laughs> O nie, rumba, rumba. Otwieramy drzwi. Gdzie tu jest checkpoint?
Tu jest checkpoint. Zaliczyło? Ło! Ale fidget spinnera można robić, jak się skacze. O! Umarliśmy przez szok wywołany strachem przed potrąceniem samochodem. A widziałem... O, przechodzą tędy. Okej. To przechodzimy. O, już wiemy, że nie można przechodzić przez ulicę, ponieważ umrze się ze, przez nadużycie? Złamanie prawa? Co my tutaj mamy? Nie idź. Nie idę. Stoję, czekam. O, tam ktoś po trawie biega? Nie zatruli się trawą? Nie idź. Umarliśmy przez... O. Zostaliśmy potrąceni przez samochód. Musieliśmy zapłacić pięć bilionów dolarów. I umarliśmy przez bankructwo. Umarliśmy z biedy. A kiedyś to byliśmy tak biedni, że mieszkaliśmy w jeziorze. Nie dotknąłem, ta trawa mnie sama zaatakowała, wysoki sądzie. Nie zgadzam się z werdyktem. pięć bilionów za potrącenie samochodem. I to my zostaliśmy potrąceni i to my musieliśmy zapłacić pięć bilionów. A tam kto? Assassin's Creed? O! Aha. Zostaliśmy aresztowani. Potknęliśmy się na śmierć, unikając wystrzałów z myśliwca. Ole fidget spinner. Okej. O, chyba będziemy musieli stanąć i zobaczyć. A nie, nie możemy się zatrzymywać, bo tutaj jakieś pociski latają. Może musimy bardziej na lewo iść. O, nie, nie, już byłem na drugiej stronie i wdepnąłem w tą niebezpieczną trawę. Wow. Helikopter, helikopter. O, plac zabaw mamy. Ale fajna okolica. Kolejna śmierć. Tam mamy chyba szkołę? Ja wiem, trochę wygląda jak szkoła. Tam mamy stację benzynową. No zielone. Mi się wydaje, że jest zielone. Okej. Okay. O, już nas prawie samochód przejechał. Tu coś się pali, tam jakieś helikoptery latają. Co, co to tam biega? O, umarliśmy przez eksplozję, czyli tu chyba widać taki lekki cień, go nie możemy dotykać, ale ten samochodzik tak szybko jeździ, że nie wiem, czy zdążymy podnieść. Nie zdążyliśmy. Znowu umarliśmy przez strach przed potrąceniem samochodem. Zobaczmy, jaki ma pattern. Jedzie cały, jedzie kawałek i jedzie cały. Ok, poczekamy, niech przejdzie cały. Przejechał cały. Teraz będzie przejeżdżał kawałek. O, akurat.
Podnieś klucz. O nie, już, ale już mieliśmy go w ręce. Już mieliśmy go w ręce. Przejechał cały. Okej, teraz szybko, szybko, szybko. Nie dotknij go. Teraz będzie przejechał, przejeżdżał krótki. Tak, tak, tak. Gdzie on? Ja się boję, że ja umrę, jak tam pójdę. Mi się wydaje, że musimy tu iść na stację. Ktoś wziął klucz, poszedł na stację. Tak, musimy iść na stację. Biegniemy. O, teraz będzie krótki i biegniemy. O, o tak. Tak, mamy klucz. Mamy checkpoint. Uff. Powiem, że z kluczem jak się umrze. Nóż mają na stacji. I rąbę, jeszcze taką dużą. O. Pośle, poślizgnęliśmy się na śmierć na wodzie. Tutaj nie sprząta. O, ale straszny morf nam <laughs> jakiś wyszedł tutaj. Co? Pod... Wywróciliśmy złodzieja, który kradł, który sobie po prostu kradł. I musieliśmy zapłacić dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć biliona za to, że go wywróciliśmy. Czyli tam nie możemy iść. Tutaj musimy przeskoczyć przez wodę. O, nie, nie możemy przeskoczyć przez wodę, ponieważ uderzyliśmy głową w sufit i umarliśmy. A, teraz umarliśmy przez to, że uderzyliśmy w półkę. A może tędy? Zaczynam się denerwować. Dotykaj tej półki. Dziewiąte? Umarliśmy od uderzenia w ścianę. Tak? Nie, potknęliśmy się o robota Rumbę. A, chyba musimy biec tak. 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 <laughs> O, już tutaj widzę, że ktoś przeklina. Szybko, szybko, szybko. Poczekamy tu? Nie, nie. Już tam byliśmy. Już, już, dobra, już wiem, jak to przejść. <laughs> Chyba. Dlaczego to tak robi? No bo jest szalonym robotem Roomba. O, poczekamy tu. Przejedź teraz. Nie, dotknęliśmy znowu tej półki. Ekspedient stoi... Eks... Ekspe... Kolejne słowo, którego nie potrafię wypowiedzieć. Ekspedient? Ekspedient stoi i ogląda, jak umieramy. Na policję byś zadzwonił. Chociaż w Ohio mogą nas zastrzelić. Czemu on przebiegł przez robota? U. Nie mogłem podnieść klucza? Cingping. Posprzątałbyś. Zupka chińska z nami gra. Daj gryza serowa. O, daj gryza? Można dać gryza zupy? Daj łyka? Ale niektóre zupy się gryzie. Tak się mówi. Daj gryza zupy, czy daj łyka? Daj łyknąć gryza tej zupy. <laughs> O. Tak. <laughs> Tak. Ale, oj. Już ktoś był z kluczem. A gdzie my z tym kluczem mamy później iść? To w ogóle jest znak zapytania. Okej. Okej. Za ciosem. Idziemy za ciosem. Podnieśliśmy klucz.
Okej, okej. Nie do... Nie, nie! Nie! Przecież się zatrzymałem. Czemu on zrobił ten krok jeszcze? Dobrze, że nie widzicie wyrazu mojego twarzy. <laughs> Dobrze, że nie widzicie wyrazu mojej twarzy. Nie. Przestań mnie zabijać, głupia półko. Mój wróg numer jeden od dzisiaj. Wyrzucę wszystkie półki z domu. O, o, chyba za... Nie, zapomniałem, że nie można skakać. Miałeś nie przyspieszać, rąba. Czemu się nie słuchasz? Widzę, że tu ludzie wszyscy już szaleją. Mamy klucz. To nie przyspieszaj teraz. Nasz odwieczny wróg półki. Jeszcze... Ale mamy wyraz twarzy! Morfowaliśmy się w jednego. Go, go Power Rangers! <laughs> Oj, chyba będę musiał taki awatar zrobić. Powolutku, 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 powolutku. Okej, co mamy z tym kluczem zrobić teraz? No znaleźliśmy. Zostaliśmy zastrzeleni. Nie, przepraszam. Umarliśmy, unikając pistoletu ekspedienta. Dlaczego ekspedient strzela do ludzi w swoim sklepie? My nic nie kradniemy. A, okej. Musimy zrobić to tak. A nie mówiłem? Prościzna, teraz nie dotknąć Chińczyka. Mamy... Jest checkpoint. Przeszliśmy dalej, jest checkpoint. Tak jest. Tutaj latają helikoptery z Chińczykami w środku. O! Co? Milion volt? To przecież, przecież by nas wyparowało od razu. Można sobie chodzić? O nie, nie można sobie chodzić. Nie wiem, dlaczego on tam sobie chodzi i go nie kopie. Ok. O! Nie zostaliśmy uderzeni przez ten znak, który spadł nam na głowę, tylko umarliśmy od zdziwienia, że spadł ten znak. Crazy ma wyraz twarzy, jakby naprawdę potrafił umrzeć ze zdziwienia. Trawa jest w stanie cię zabić. Może powinieneś umrzeć. Znajdziemy, znajdziemy wyjście. Dojdziemy do tej szkoły. Będziemy się uczyć. Zostaniemy same piątki. Latają helikoptery, wszędzie miny są porozstawiane, strzelają do nas, płoną samochody. Witamy w Ohio. Umarliśmy od zwykłej miny przeciwpiechotnej. Są jakieś niezwykłe? Musimy znaleźć klucz. Ja ten klucz widzę tam, nie? Coś tam widziałem. Też jestem helikopterem, zaprzyjaźnimy się? Zostaliśmy skazani na śmierć za przemoc wobec zwierząt. A jesteśmy kotem. A to jest niby zwierzę, to biegające tam coś. To musimy iść tutaj.
O, bracie, to nie ta droga. <laughs> Powiedział znak, że nam spadł na głowę. Gdzie wylądował <laughs> Crazycat po tym, jak wdepł w minę? Wszędzie. Pierwszy nas zabił? Drugi? Może na wszelki wypadek spróbujemy ominąć wszystkie? Tak, będzie trzeba tak zrobić. O, o, zapomniałem, że nie można na jezdnię wejść. Ale by nas trzepło. Okej. Już, już widzimy klucz. Już go mamy w rękach. Bo boję się, że to drzewo też będzie próbowało nas zabić. O, o. Nie, nie, nie. Zróbmy chwilę przerwy. Doceń moje starania. I to, przez co przechodzę. Kliknij suba, popraw lajkiem i napisz komentarz. Wszystko mi mówi, że chcą mnie zabić. Tak, mamy klucz. Dało się go podnieść. Teraz nie da się zabić przez nic. Nie wejść na ulicę. Nie da się zabić przez to coś. Nie da się zabić przez słup. Damy radę. Nie podchodź tak blisko. Crazy. Crazy. Ohoho. Nie bądź taki hop do przodu. Możemy tu przejść, prawda? Możemy. Już naprawdę boję się wszystkiego. Otworzyliśmy. Dajcie wejść na checkpointa. O, prawie się zesrałem. Taka, o takiej drodze do szkoły opowiadali nam dziadkowie. Dobra, też jestem helikopterem. Swoich nie bijemy, prawda? Zobacz, helikopter. Może poczekamy, aż odjedzie jak najdalej. Heliko... Aha. Zostaliśmy prawdziwym helikopterem. Chyba skakać tam nie można. Auto tam szaleje, wszystko płonie. Utknęliśmy w drabinie? Utknęliśmy w drabinie. Tam jest jakiś... Tam jest Titanic. Normalna droga do szkoły. Uda się? Co to było? Szybko. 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 Fiflak. Teraz wstań. Crazy, wstań. O nie. O nie, ale jest blisko. Checkpoint. Będzie checkpoint? Czy my już jesteśmy pod szkołą? Uuu, zostaliśmy zastrzeleni przez myśliwiec. Tak jest. To jest normalne w Ohio. Musisz uważać, bo czasami jak przechodzisz przez ulicę, to może cię myśliwiec zestrzelić. Padło na nas drzewo. O tamto właśnie, które nagle wyrosło z powrotem, więc tam chyba iść nie możemy. Czy to na wprost jest szkoła? Nie, to jest jakiś garaż. Ale mamy tak, tam checkpointa. Musimy skakać, musimy skakać, żeby nas nie zestrzelił myśliwiec.
Boję się tu wchodzić. Zostaliśmy... Mhm. Ktoś w garażu zrobił sztuczne słońce i się spaliliśmy. Ohio, ogarnij się. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka, bo kurde zapomniałem tornistra, a jak mam się wracać tą całą drogę, to oszaleję. Zrobimy kolejne podejście wkrótce. Dzięki, że oglądałeś. Nie zapomnij zasubskrybować, zostawić lajka i napisać komentarz, jak wygląda twoja droga do szkoły. Do zobaczenia w następnym odcinku.